Siedemnasty dzień sierpniowej sprawności i dzisiaj postanowiłem wybrać się jako gimnazjalista, młody chłopak, na rowerową przejażdżkę z Warszawy, z Żoliborza, kierunek Nieporęt, co by sprawdzić, jak aktualnie wygląda dzika plaża, która w sumie wcale nie jest dzika, bo jest chyba najbardziej uczęszczaną plażą w całym Nieporęcie, na całym Zalewie Zegrzyńskim. Niemniej, drodzy Państwo, trasa jest naprawdę super easy. Rekomenduję każdemu, kto nawet jakoś specjalnie na rowerze nie jeździ, a zastanawia się, czy to byłaby dla niego dobra opcja na weekendową wycieczkę. Jak najbardziej jest to dobry wybór. Cała trasa była naprawdę fajna, sympatyczna, wzdłuż kanału Żerańskiego, więc bardzo ładne widoki, a jednocześnie asfalt taki, że normalnie autostrada rowerowa, ale też autostrada i dla pieszych. Szybka przerwa, podczas której wpadł podwieczorek od Maczfit, a Wam przypominam, że cały czas z użyciem kodu N T J X I O M macie dwadzieścia pięć procent zniżki na całe zamówienie w Maczfit właśnie. Rowerem dojechałem tylko do Nieporętu, raz, bo taki był plan odgórny, a dwa, bo zrobiło się już dosyć ciemno. A w drogę powrotną po prostu wpakowałem się z rowerem do autobusu, który też tam dojeżdża. Można tak samo wykorzystać połączenia S K M, więc to też jest fajne rozwiązanie, które rekomenduję. No to od razu mogę powiedzieć, że bilet autobusowy na strefę pierwszą i strefę drugą, bo wszakże ze strefy drugiej jechałem, kosztował mnie siedem złotych. Tyle kosztował bilet normalny i to był mój koszt dzisiejszego wyjazdu. Było bardzo fajnie, polecam.